Hejka wszystkim, witamy na przedostatnim lub w miarę ostatnim dniu. No co? Tyle, dziękuję.
Wywiad środowiskowy. Jak nastawienie?
Nawet dobre, ale trochę się boimy. <laughs> Ja się boję, co tam, jakie będą punkty.
Ja też.
Nie ma się czego bać. Tylko troszeczkę.
To ja generalnie uważam, że ja jestem bardzo pozytywnie nastawiony. Najbardziej się boję o mój telefon w kieszeni. I to tyle w sumie.
Do kamery.
Oblewam wodą dzieci, które są pierwszy raz na obozie. Fajne to jest.
I to dowody?
Cześć, cześć, cześć. Witam Was znowu w kąciku z Królem Programu i dzisiejszego dnia rano zajęliśmy się sprzątaniem tutaj okolic, ponieważ już za niedługo opuszczamy tutaj polanę i chcemy, żeby tutaj okolica pozostała w nienagannym stanie. A po południu nasi podopieczni pod opieką tutaj naszą zorganizowali Bieg Biszkopta, czyli bieg, który ma ochrzcić nowych obozowiczów. Mają do pokonania różne takie, nazwijmy to, przeszkody, na których stoją uczestnicy, którzy już wcześniej uczestniczyli w obozie, na przykład w zeszłym roku. I następnie, gdy już wszystkie biszkopty ukończyły ten bieg na dzikiej plaży, to w tym samym miejscu przetestowaliśmy nasze tratwy z każdej z drużyn i zrobiliśmy wyścigi i następnie wyłoniliśmy najszybszy bolid i ta drużyna otrzyma nagrodę. Dokładnie.